W Katedrze Sadownictwa i Ekonomiki Ogrodnictwa trwają prace nad hodowlą nowych odmian. Wieloletnia praca i wysiłek profesora Andrzeja Przybyły skutkował wyhodowaniem klonu parchoodpornego czerwonomiąższowego J B, który tutaj, szanowni Państwo, widzicie. Doświadczenie zostało założone w dwa tysiące osiemnastym roku z drzewek typu Knipboom rosnących na podkładce M dziewięć. Założenia tego doświadczenia no, są następujące, a mianowicie klon J B wyhodowany w Katedrze Sadownictwa jest porównywany z dwiema również parchoodpornymi odmianami, a mianowicie odmianą Chopin, która też została wyhodowana w Katedrze Sadownictwa, oraz czeską odmianą Rubinola. Rozpatrując siłę wzrostu i porównując siłę wzrostu klonu J B do pozostałych odmian, można zauważyć, że jej wzrost jest umiarkowany, umiarkowanie silny i w znaczący sposób nie odbiega od siły wzrostu drzew odmian Chopin, jak również Rubinola. Plonowanie jest w tym roku obfite, jak zresztą, Szanowni Państwo, widzicie, i zbliżone również do odmian, z którymi ten wspomniany klon J B jest porównywalny. W pierwszym roku po posadzeniu już można było zrywać jakieś pierwsze owoce, ale w, oczywiście w ilości niewielkiej. Natomiast w drugim roku już osiągnięto plon rzędu sześciu ton z hektara. Owoce są wyrośnięte, owoce są bardzo ładne, jeśli chodzi o aspekt wizualny. No oczywiście wyglądają zjawiskowo po przekrojeniu albo podczas spożywania. Za taką czerwoną barwę odpowiadają oczywiście antocjany, których jest w tych owocach bardzo, bardzo dużo, a to może też świadczyć i świadczy oczywiście o tym, że są bardzo zdrowe, mają bardzo dużo właściwości prozdrowotnych, nadają się do spożywania jako owoce deserowe, jak również, zważywszy na fakt, i ma, iż mają bardzo wysoką kwasowość, mogą być traktowane z przeznaczeniem do przetwórstwa. Oczywiście przetwory z tych owoców też będą wyglądały bardzo okazale i zjawiskowo ze względu na czerwoną barwę miąższu. Zważywszy na fakt, iż klon J B Osiąga dojrzałość zbiorczą wcześniej od wspomnianych dwóch odmian, zapewne, ale to będzie wymagało jeszcze potwierdzenia w badaniach naukowych, no, nie będzie miał tak dobrych zdolności przechowalniczych, jak chociażby odmiana, odmiana Chopin. Wracając do parametrów jakościowych tych owoców, charakteryzują się one stosunkowo zbliżoną wartością zawartą ekstraktu do ekstraktu w owocach odmiany Chopin i Rubinola. Górują tutaj, jeśli chodzi o kwasowość, czyli zawartość kwasu jabłkowego, poprzez to mają taki specyficzny, specyficzny smak. Ważnym jest i kluczowym, aby spożywać je w optymalnym terminie dojrzałości konsumpcyjnej. I wtedy myślę, że są w stanie sprostać oczekiwaniom nawet najwybredniejszych konsumentów. Owoce klonu J B charakteryzują się również stosunkowo wysoką jędrnością, porównywalną do jędrności odmiany Chopin i Rubinola, a tym samym, biorąc pod uwagę wszystkie aspekty omówione przeze mnie przed chwilą, no, dają nadzieję i są odmianą perspektywistyczną, zarówno jako odmiana deserowa, jak również z przeznaczeniem do przetwórstwa, więc jesteśmy pełni nadziei, że niebawem klon J B no, zagości na Państwa stołach. Dziękuję za uwagę.